Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja się nazywam Dawid i niesamowicie się cieszę, że jesteście z nami dzisiaj w ten Dzień Dziecka. Przygotowaliśmy dla was dzisiaj niesamowite atrakcje i wiele magii. E, taka mała butelka coli w takiej torbie, kiedy ją tylko włożymy na moment, w mgnieniu oka na waszych oczach może zamienić się w trochę większą butelkę. Oczywiście wiem, co myślicie, na pewno, że mała butelka znajduje się w tej papierowej torbie, ale tak naprawdę w tym numerze wcale nie chodzi o to, co znajduje się w tej papierowej torbie, bo tej małej coli już dawno nie ma, a ja zapraszam was na magię. Nie wiem, czy kojarzycie numer, kiedy iluzjonista przecina kobietę na pół. Niestety z powodu wirusa nie mogę mieć ze sobą pięknej asystentki, ale specjalnie dla was dzisiaj zrobimy coś z tą oto pojedynczą kartą. Będzie to wyglądać mniej więcej tak. Pusta lewa dłoń, pusta prawa. Naszą kartę zegniemy w ten sposób jeden raz. Następnie zegniemy ją drugi raz. I to jest, moi mili, teraz ten moment, kiedy iluzjonista swoją asystentkę przecina na pół. My przetniemy naszą ósemkę pik na raz. Przetniemy ją jeszcze raz na dwa, tworząc cztery różne kawałki. W ten sposób tak. Oczywiście do magii będziemy potrzebować również odrobiny ognia, który powinien być gdzieś... Gdzieś go powinienem mieć. O! Jest tutaj. Także jeżeli następnie nasze cztery kawałeczki podpalimy sobie w ten sposób tak, to nasz ogień powinien stworzyć coś naprawdę niezwykłego. Na jeden, na dwa i na trzy. Nasza karta powinna wrócić z powrotem do całości. Mniej więcej w ten sposób tak. Nie wiem, czy wiecie, czym jest percepcja. Percepcja to sposób, w jaki postrzegamy świat. Wiem, że dla was może to brzmieć trochę zawile, ale już wam to wyjaśnię za pomocą tych oto gumek. Na początek, jakbyście mi mogli odpowiedzieć na takie bardzo proste pytanie, jakiego koloru jest ten krzyżyk w środku? Większość osób powie, że zielony, ale jeżeli przyjrzycie się bardzo uważnie, to ten zielony może na chwilę stać się różowy. E, właściwie nie różowy, ale z powrotem zielony. Ludzie często zastanawiają się, jak to działa i już wam tłumaczę. Chodzi tam może tak naprawdę o to, że z mojej strony krzyżyk jest zielony, a z waszej jest różowy, a z mojej jest po prostu zielony. Jeżeli dalej tego nie rozumiecie, to niczym się nie przejmujcie. Przejdziemy dalej i pokażę wam coś o wiele bardziej prostego z dwiema gumkami, z tym pudełkiem i z dwiema kartami, które są w środku. Te karty mają takie nacięcia.
I ostatnio odkryłem bardzo ciekawą zależność, że za pomocą takich oto właśnie gumek i kart, karty można oznaczyć w dwa różne sposoby. Pierwszy sposób to nałożenie gumki na kartę w ten sposób tak. Drugi ze sposobów oznaczenia karty to tak zwany podwójny krzyż. I wygląda on mniej więcej tak. Musicie się teraz bardzo uważnie skupić, bo jeżeli weźmiemy teraz czwórkę i oznaczymy ją tym naszym pierwszym sposobem, czyli dwoma kółkami, a naszą dziewiątkę oznaczymy naszym podwójnym krzyżem, no to pytanie do Was jest następujące. Jeżeli weźmiemy te dwie karty, złączymy, przemieszamy i zadam Wam teraz pytanie, jaka karta znajduje się pod moją prawą ręką, to gwarantuję Wam, że nie będziecie w stanie odpowiedzieć na to pytanie. No chyba że podniosę tą lewę, no to wtedy Wam ułatwię całą sprawę. Ale zróbmy teraz coś bardziej niemożliwego. Nasze pudełko, które już teraz jest całkowicie puste, no może teraz już jest całkowicie puste, włożymy do niego naszą czwóreczkę w ten sposób tak. Pudełko zamkniemy, położymy na stole i nie będziemy go dotykać. Pamiętacie, jak mówiłem, że najważniejsze są gumki w tym numerze? A to dlatego, że gumki nadają sens temu numerowi. Jeżeli z naszej dziewiątki, która była krzyżem, ściągniemy gumkę i zrobimy nasze dwa kółeczka, to może okazać się, że nasza dziewiątka zamienia się w naszą czwórkę. Ale co jest bardziej niemożliwe, pamiętacie czwórkę, którą wkładaliśmy do pudełka? Jeżeli nasze pudełko bardzo powoli teraz otworzymy, to możemy z naszego pudełka wyciągnąć naszą dziewiątkę z krzyżem, a pokazać, że pudełko jest całkowicie puste. Powiem Wam szczerze, że do dzisiaj nie wiem, jak to działa, ale tym jest właśnie percepcja.